Cześć, mam na imię Kasia i jestem trenerem personalnym w Care Solutions. Tym odcinkiem rozpoczniemy sobie cykl, w którym opowiem Wam o dolegliwościach bólowych, które dotykają pracowników biurowych i o tym, jak sobie z nimi radzić. W tym odcinku opowiem Wam o tym, jak radzić sobie z napięciowymi bólami głowy. Napięciowe bóle głowy często niestety dotykają pracowników biurowych, głównie dlatego, że siedząc pochylamy się, nie pilnujemy właściwej postawy i powoduje to bardzo duże napięcie mięśni szyjnych, mięśni karku. Dobra, pokażę Wam trzy ćwiczenia, którymi ja radzę sobie z takimi bólami. Zacznijmy sobie od ćwiczenia na retrakcję brody, tak? Czyli na cofanie brody. Co możecie zrobić? Łapiecie sobie dwa palce i kładziecie na brodzie. Oczywiście na początku siadamy poprawnie. Wyprostuj sylwetkę, wypchnij klatkę piersiową do przodu i opuść barki. Połóż dwa palce na brodzie i cofnij podbródek, tak jakbyś się czemuś dziwił. Jednocześnie staraj się przeciwdziałać ruchowi dłoni mięśniami szyi, tak? Czyli Twoje palce cofają brodę do tyłu, a Ty starasz się delikatnie wypchnąć ją do przodu. Masz taką teraz pewnie zdziwioną minę, wykonując to ćwiczenie. To ćwiczenie pomoże Ci wzmocnić mięśnie głębokie szyi, które stabilizują Twój kręgosłup. Powtórz sobie je 10 razy. Kolejnym ćwiczeniem, a właściwie bardziej masażem, jest rozmasowanie mięśnia skroniowo-żuchwowego. Połóż na początku dwa palce, wskazujący i środkowy, w kącikach żuchwy. Jeżeli zaciśniesz zęby, poczujesz, że jest tutaj mięsień, który się napnie. Znajdź ten mięsień. Jeżeli już znalazłeś, możesz teraz położyć sobie swoje kostki na mięśniu, jeszcze raz zaciśnij i wykonaj na już rozluźnionej szczęce 10 okrężnych ruchów w tył i 10 okrężnych ruchów do przodu. Pamiętaj, tutaj mięsień powinien być całkowicie rozluźniony, szczęka delikatnie opada. Ostatnim ćwiczeniem, też masażem, jest rozmasowanie skroni. Połóż znowu palec wskazujący i środkowy na swoich skroniach. Delikatnie nad okiem za brwiami. Napnij znowu mięsień skroniowo-żuchwowy, czyli zaciśnij zęby. Powinieneś poczuć też, jak napinają się Twoje mięśnie na skroni. Jeżeli już znalazłeś ten mięsień, rozluźnij go, dociśnij, mocno, mocno dociśnij i znowu wykonaj 10 delikatnych krążeń do tyłu i 10 delikatnych krążeń do przodu. Całość możesz powtórzyć sobie dwa razy, możesz wykonywać te ćwiczenia kilka razy w ciągu dnia. Dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek. Subskrybujcie!